Czy będzie lepiej? W ubiegłym roku wody w Nysie Kłodzkiej ruszyły, by znów wprowadzić strach w oczach tych, co uważali ją za przyjaciela. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku też byli naiwni, że rzeka Nysa Kłodzka jest z nimi za pan brat. Każdy z nas zwący się homo sapiens ma we krwi wiarę, że będzie dobrze i dzieci nasze będą mogły spokojem wypełniać swoje dni. Już po powodzi, która niektórych boleśnie dotknęła, a mnie poniosło w Sudety. Dużą przyjemność mam, gdy słuchając opowieści o Oliczy Rzepie, ukojenia doznaje moja nadpobudliwa wyobraźnia. A z pamięci mojej nijak nie mogę usunąć obrazów, gdy wielka woda zabiera domy w Lądku Zdroju, Kłodzku, Bardo i wielu innych miejscach. Dla obrony swojej psychiki sam sobie próbuję wytłumaczyć, że zmiany klimatyczne, że optymizm ludzi i łamanie zasad sztuki zagospodarowania przestrzennego to przyczyny i sami my ludzie jesteśmy sobie winni. A potem spotykam się twarzą w twarz z osobą, którą znam od kilku ładnych lat. Osoba ta wraz ze swoją rodziną postanowiła, że spełni swoje marzenia i prowadzić będzie ośrodek przyjazny dla seniorów i w pięknej lokalizacji, tuż obok Nysy Kłodzkiej. Nic to, że niedawno rzeka ta wylała i na nowo zagospodarowała swoje brzegi. Przecież rzeka tak nie może co chwilę wylewać i zakłócać ludziom realizację ich marzeń. Już ośrodek Brido w Bardo uruchomił swoje podwoje i nie narzeka na brak wczasowiczów. Grupy seniorów ośrodek ten upodobały sobie, bo rzeka blisko, spacerować można, bo w pobliżu teren jest płaski. Co rusz trafialiśmy tam z żoną, by spędzić święta i w gronie osób też mających garb lat. Nic to, że internet był bardzo słaby, ale ogród piękny. Tam można było oddać się słuchaniu przyrody, szumu drzew, śpiewów ptaków i swojego uspokojonego serca.
Tylko tak momentami wspomnienia przypominały mi, że Bardo było pod wodą. Dzisiaj jest pięknie zielono i nic nie wskazuje na to, by miało zaistnieć coś takiego jak wystąpienie Nysy Kłodzkiej z nurtu i pokazania siły rwącej wody. Przecież nieszczęścia nie chodzą parami, no nie? Przyszedł rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Sezon turystyczny w pełni. Seniorzy wchłaniają piękno Kotliny Kłodzkiej i co niedziela odwiedzają bazylikę w Bardo. Istna sielanka przyjazna dla seniorów i innych, co zasłużyli na odpoczynek w górach bardzkich. Nasza ambitna gospodyni, wiedziona swoim szczęściem i optymizmem, już liczy dochody i już grafik modernizacji ośrodka planuje. Dlaczego nie ma mieć optymizmu? Przecież są tamy, zbiorniki retencyjne i ludzie zapewniający, że wszystko będzie dobrze. W połowie września, tak jakoś nad Polskę i inne kraje europejskie, nasunął się niż genueński, dając kilkudniowe opady. Dość intensywne. Intensywne na tyle, że budowane na optymizmie i zapewnieniach ludzkich perspektywy runęły jak domek z kart. Runęła zapora w Stroniu Śląskim, zalał ulicę Kłodzka i przez ośrodek Brido przeszła kilkumetrowa fala, zabierając wszystko, co nie oparło się wzburzonej wodzie w rzece Nysa Kłodzka. Szczęście i optymizm Ady runęły jak domek z kart. Ośrodek przestał żyć, choć mieszkańcom na szczęście nic się nie stało. Skończyło się życie ośrodka, w siną dal poszedł optymizm i tylko została nadzieja i wiara, że to przecież nie jest koniec. Nikt i nic, i żadne państwo nie jest w stanie pomóc, by poszkodowani mogli wrócić na swoje spokojne ścieżki życia, by pracą dać sobie szansę do życia szczęśliwych chwil. Gdy już wody opadły, bo deszcz przestał padać, wielu z tych, którym woda zabrała wszystko, wiedziało, że się już nie podniosą i pozostanie im wegetacja do końca życia z myślą, że natura wszystko im zabrała.
Ada, gdy już można było korzystać z internetu, wrzuciła filmik o swojej tragedii i można było wywnioskować, że już nie będzie miała siły, by zacząć od nowa. Mijają miesiące. W środkach masowego przekazu co rusz pokazują skutki tragedii. Równocześnie władze i osoby prywatne oświadczają gotowość pomocy. Pomimo złudzeń wiadomo, że pomoc nigdy nie zaspokoi poniesionych kosztów. Pewna grupa, która ucierpiała, podjęła walkę, by się nie dać i w przyszłości być jeszcze silniejszym. Ada wraz z mężem i rodziną już ochłonęli i postanowili, że spróbują od początku. Już w innym miejscu, gdzie prawdopodobieństwo kataklizmu będzie mniejsze i rokować będzie powodzenie w wznoszeniu się z popiołów jak ten Feniks z mitologii greckiej. Ja doskonale wiem, że często piszę zdania zbyt długie i skomplikowane, ale jest to obraz moich przemyśleń, wyobrażeń i oczekiwań. Zbliża się połowa dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mamy informację, że Ada rozpoczyna nową działalność i zaprasza do Dusznik Zdroju, do Willi Idylli. Nie ukrywa, że uruchomienie nowej działalności to wynik uporu, że dadzą radę, wiary, że potrafią i nadziei, że nieszczęść już jest dosyć. Jest koniec sierpnia. Trafiamy do nowego miejsca, które oferuje Ada. Nikt nie spodziewa się cudów. Wiemy, że budynek ma ponad sto lat, że jest zmodernizowany i świetnie usytuowany. Tylko czy Duszniki Zdrój są miejscem, które będzie się rozwijać i nie zniknie z mapy Polski? Wiemy na pewno, o ile można mieć pewność, że woda Willi Idylli nie zabierze i liczyć należy, że inne klęski tego obiektu nie dosięgną. Jest piątek, na początku września. Ada obchodzić będzie swoje pięćdziesiąte urodziny. Mamy przyjemność być na tej uroczystości zaproszeni. Wjeżdża tort. Ada opowiada o swoich rozterkach, wątpliwościach i optymizmie, który jej nie opuścił.
Jak włóczęga Bajkału wraca do swoich korzeni, by tam móc doceniać swoje miejsce na ziemi. Mam nadzieję, że za pół roku ponownie wrócimy do Willi Idylli i spotkamy Adę z bagażem optymizmu i wiary. Powodzenia, Ado i Przemku.